A jak się okazuje, dopiero teraz docieram do rzeczki Parysówki. Tamten ciek wodny to musiał być jakiś kanał, być może ze stojącą wodą. Wnoszę to potem, że tutaj ta rzeczka wyraźnie płynie i nie jest zamarznięta. A tam na całej długości pokrywał lód. Czysta woda. Jak widać, tutaj w tych rzekach żyją, tego parku żyją żółwie błotne, bardzo rzadkie. A chyba między innymi dzięki czystości tej wody. No i trzeba znaleźć miejsce, w którym sobie ją przejdę, bo dzisiaj w odróżnieniu od poprzednich moich zimowych wycieczek nie wziąłem takich terenowych kozaków, gumofilców. Chociaż w tamtych też bym chyba nie wchodził tutaj do wody. Na pewno znajdę jakieś powalone drzewo. No, bo tutaj z plecakiem nie chce mi się go rzucać, a później skakać. Bo jednak z obciążeniem nie będę też skakał. 5 minut temu miałem bardzo fajne spotkanie z taką gromadką dzików. No. Pierwsza szła locha. Zatrzymała się, albo mnie usłyszała, albo wyczuła. No, gdzieś w odległości 20 metrów ode mnie. Ona się zatrzymała i wyczuła, a pozostałe nie wykazywały żadnych oznak zaniepokojenia. Ale ja chyba zrobiłem krok. Zacząłem robić zdjęcia. No, patrzę, coś mi tutaj nie ostrzy. Okazało się, że jak tutaj noszę aparat przy boku, wyłącza mi się przycisk autofokusa. No i właśnie był wyłączony. Dobrze, szybko to odkryłem. Włączyłem autofokus. I ta locha zaczęła uciekać. A tak szła prosto na mnie. Zastanawiałem się, jak to będzie, jak mnie dziki mają słaby wzrok. Zastanawiałem się, w jakim momencie, gdybym stał zupełnie cicho, czy by mnie zauważyła, a może by mnie nie zauważyła. Trafią z blisko dziki przejść czasem. I cóż. Cóż dalej? No zerwała się do ucieczki. Nie jakiejś takiej jak sarny, ale takiej no ładne miejsce. Zerwała się do ucieczki, ale pozostałe dziki nie. Pozostałe dziki nie, dopiero po kilku sekundach zaczęły, ona też już zwolniła, one zaczęły spokojnie sobie tam podążać za nią.
I nagle zaczęły się wyłaniać jakby znikąd, bo myślałem, że jest ich ze 4, na to wyglądało. No tutaj zryty teren, widać, że zwierzęta przychodzą. Tutaj przechodzą tędy. Też robi się coraz... Tu w sumie mógłbym próbować przejść, ale jeszcze poszukam dogodniejszego miejsca. Także te dziki zaczęły się wyłaniać jeden za drugiego i finalnie było ich około 10. No nie miałem takiej dogodnej pozycji do zrobienia zdjęć, bo tak sobie przemykały spokojnie między drzewami, a nie chciałem ich przecież gonić. No zobaczymy może. Mam nadzieję, że kilka zdjęć chociaż się udało. No być może będą miały tylko walor taki dokumentalny, ale dla mnie to bardzo miłe, bo rzadko spotykam dziki. Fajne miejsce, dobre miejsce na zainstalowanie kiedyś fotopułapki.